Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Thief. No i cóż, tak, teraz już bez e, opierdzielania się lecimy do kolejnej misji, czyli do mm, rozdziału piątego, Opuszczeni. Tak, rozpoczynam rozdział. E, no i cóż, płyniemy do szpitalu psychiatrycznego, w którym mm, znajdziemy Erin.
Huh. Ready to go?
Prawdopodobnie. Jezu, co mi się dzieje z tą grą?
Now I remember why I don't like boats.
Well, I hate swimming a whole lot more, so get in. Now, I'll take the oars. You row about as well as I can dance.
Sure. The exercise will do you some good.
<laughs>
Nie wiem, co mi się ostatnio dzieje z grami. Tną mnie jak cholera. Nie, muszę... Nie wiem. Formatu nie chcę robić. Nie wiem, ale spróbuję jakoś przeczyścić komputer. Może to coś da. Bo dziwne rzeczy mi się dzieją ostatnio. Może sterowniki reinstaluję? Zobaczę jeszcze. O, a teraz mi chodzi pięknie.
So, what does Erin have to do with Moira?
Do you believe in ghosts?
Huh?
Spirits.
Uh,
You know, the dead coming back to haunt the living, punish them.
you think Erin's haunting you?
I don't know, perhaps.
I ja stwierdziłem, że cię nawiedzał dosyć zdecydowanie i często. Przy każdej możliwej okazji i bez okazji.
I remember a ritual, some kind of an explosion. Erin died. I'll never forget it. And everything else is gone.
Oh, come on, Garrett. I know you wouldn't have put that gal in harm's way. She'd have put herself there easy enough.
There's an answer in here somewhere. I could feel it.
This place has gone oddly quiet since there was a riot here. Some patients escaped. A few boats have come in. Nothing has come out. Garrett! I don't know what you expect to find in there, but be careful.
Okej.
Become a ghost yourself.
I've been a ghost all my life.
<laughs> Dobra.
It's been a long time since this island had a good reputation. Will I really find you here?
Dotrzyj do, do zakładu dla obłąkanych. Nie ma sprawy, tak więc skradamy się od razu. I już jesteśmy cieniem. No, teraz nie. No ale już tak. Mm. Przekraść się. Znaleźć co się chce znaleźć, chociaż nawet nie wiem czego szukamy. I wyjść. Plan doskonały. Mój Boże, ruszająca się brama! Aaaa! <laughs> Dobra. Idziemy. Właśnie, może będę przeszukiwał tutaj okolice, bo pewnie coś leży. Ja to ominę. I stracę trochę pieniędzy przez to. Tych, których mógłbym zarobić. Ale nie, nie ma. Jak się rozglądam, to nie ma. Ech, no cóż, dobra. Wait, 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 wait. Eee, tędy? Nie chciało mi załapać. Hmm. Sejwuję w ogóle co chwilę, tak dla pewności. Hmm. Bo nie było jakiegoś epic faila. Znaczy pewnie jakiś fail epicki będzie. Hełm. Cudownie. Mamy hełm, wózek i Edwin Moira. Hmm. Mhm. Dobra. O... Tak, zanim wejdziemy do środka, to przeszukamy tę okolicę. Mam się bać? Chyba tak. Mm. O! Haha, opłacało się tu przyjść. Nioch, nioch, nioch. W ogóle zmienię sobie strzałę na wodną, jak była mi potrzebna. Będzie pod ręką od razu. Jezu, te drzwi by, były zamknięte, a ta są otwarte. Okropne. Straszne, no! Gareth zaraz zostanie drgawek albo czegoś w tym stylu. <laughs> Nie. Dobra. Więcej hajsu. Tabliczka! Lubimy tabliczki.
I'll take this.
I tu tylko ta tabliczka była? Chyba tak, dobra. No to wchodzimy do środka. A, albo chwila. Czekajcie. Tak dla pewności. Nie wiem, czego się spodziewać. Zrobię dużego save'a jeszcze jednego. I teraz wchodzimy.
Hmm. Okay. Seems someone's expecting me.
Mówisz? <laughs> Okej.
You shouldn't be here. Is it the asylum that's haunted or me? Probably here.
Maj Boże. Uff.
If Erin was here, then the female ward is probably a good start.
Uuu, znajdź informację o Erin. Kartka. Dziennik aktywności. Brak wizyt, brak wizyt. Pacjent numer sześćdziesiąt trzy. Przyjęto Lorda Abercrombie. O, tutaj coś nie dokończyli. Albo urwana kartka. A, szkoda, że to jest tylko tak napisane, a nie jest rzeczywiście kartka pokazana. <clears throat> Z której by się ee, czytało. A nie, że bierzemy dokument, a potem mamy tylko napisane, co na nim było i że na przykład w tym miejscu strona jest urwana. Mm. Ale w sumie to też się tak czepiam trochę, więc mniejsza. Eee, tak, tu patrzę, że czy czegoś nie ma ciekawego. Tu nie ma, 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 nie ma. Nie ma. I wait, mam iść na górę. Okej. Może będę się skradał. Chcę sobie przeszukać dokładnie każdą część tego przybytku. Jezu, jak to pusto. I nawet nic w szufladach nie zostawili. No dobra, są nożyczki. Wow. O, a tu jest zamknięte. Okej. Chwila. <clears throat> Okej.
Przyjęcie pacjentki. Tutaj nic więcej nie ma. Mm, dokumenty. E, przyjęcie pacjentki numer osiemnaście tutaj była. E, młoda kobieta przysłana mm, przez władze i dostarczona pod strażą. Stan średni do poważnego. Liczne otarcia i złamania. Przybyła odurzona i nieprzytomna. Mamy utrzymać ją w tym stanie ze względu na niezwykłe agresywne zachowania. Przyniesio-, przeniesiono na oddział kobiecy do centralnej izolatki w celu obserwacji i leczenia. Pielęgniarka Aubermil. Okej. Czyli to Erin na pewno. Jezu, naprawdę wszystko zabraliście? <laughs> Czemu w tych szufladach nic nie ma? W ogóle strasznie puste te szuflady, już o tym wspominałem. Dobra, tam mam iść. Ale sprawdzę jeszcze tą część. No, tutaj i tak nie mogę iść. Cudownie. Mm. Ale powiem wam, że przygnębiające wrażenie ten zakład psychiatryczny spra- sprawia. Chociaż chwila, może mogłem tamtędy przejść. Zobaczę zaraz, bo to w sumie drzwi obrotowe. Dupa, nie mogę. Eee, no dobra. Save. Jak ja mam przejść? A tutaj jest. O, pewnie tam też z drugiej strony było. Cudownie. Melon. O, może nie powinienem tu schodzić, ale zejdę i przeszukam tą szafkę. Widzę szafkę, muszę zejść i ją przeszukać. Eee... I cudownie. To jest tylko tekstura. Tak. Uff. Okej.
These are the Baron's locks. What's so important to him in an asylum?
Nie mam pojęcia. Potrzebny klucz. No widzę, że potrzebny klucz.
A, okej. <laughs> Cudownie. Potrzebny klucz, wchodzę z drugiej strony przez ścianę. Ja, ja, ja. Okej. Głupie trochę. Myślałem, że będziemy musieli znaleźć klucz do tego albo coś. To nie, dupa. Głosy. Mm. Głosy stają się coraz wyraźniejsze, gdy tylko do niej podchodzę, zaczynają krzyczeć. Ręce trzęsą mi się tak bardzo, że nie jestem w stanie wypisywać kart. Co mam zrobić? Moje włosy, paznokcie, zęby. Czuję, że się rozpadam. Nie mogę tam więcej iść, nie mogę tego dłużej robić. Doktor Stillman to rozumie. Powiem, o co chodzi, poproszę o przeniesienie z powrotem do miasta. Wszystko będzie... No i znowu niedokończony e, tekst. Cóż. Hmm. Chwila. Tam widzę coś chyba dużo wartego. Tylko że ja chciałem tam wejść. Hmm. Mhm. A. A. Chwila. Nie. Dobra. Krzanić to na, to na razie. Chwila. Mm. Kolejny dokument.
Looks like I need to have myself committed. Voluntarily, of
Dokumenty. Zgłosić do przy... Informacja o kluczu na oddział. Klucz do oddziału kobiecego został przeniesiony do mojego biurka na oddziale męskim. Tancerka się wymykała, kradła go i prześladowała lingwistkę. Jeśli będzie ci potrzebny, a myślę, że nie, wpadnij do mnie, gdy będę miał dyżur. Doktor Stillman. <clears throat>
course.
Okej. Dobra. Czyli mam iść naokoło. Tędy mogę? Mogę tędy. Ech. Ktoś tu chyba uparcie chce, żeby gracz dostał zawału podczas przechodzenia tej misji.
Wy też takie wrażenie odnosicie? Chłe, chłe. Eee... Okej. Tu jest już coś wartego. Więcej. No, nie, Gareth, nie. Ciągle mi się źle, źle klika i zamiast okraść, to on się wychyla. Nieobecność, okej. Kolejny dokument. Eee... Nieobecność. Eee... Huxley. Coś ostatnio często cię nie ma. Wiem, że dyżury w reformacyjnym są <clears throat> ciężkie do zniesienia, ale musimy się postarać jakoś pomóc naszym najciężej chorym pacjentom. Wydaje mi się też, że zacząłeś kuleć. Niech cię zbada doktor Stillman. Cały personel musi być w dobrej kondycji, szczególnie, że kręci się tu nasza mecenas. Okej. To już przeszukałem? Tak, tu chyba wszystko przeszukałem. Nożyczki, cudownie. Hmm. Chwila, tu mam iść? Nie. Nie, tu mam iść. A, w takim razie pewnie naokoło mam iść jakoś, dołem. Nie wiem, save. Hmm, strzała ze sznurem, czyli pewnie zaraz będzie potrzebna. Hmm, tak myślę. Tam się coś świeci. Dobra, tu nie ma nic. Save. Save, mówię, gro. A. Te szafki są wkurwiająco puste. Też tak uważacie? No, Gareth, tu. Hmm, strzykawka, no tak, w końcu to szpital. Yy.
Jakby nie patrzeć. Mm. Widelec i kartka kolejna. Historia. <clears throat> Historia zakładu dla obłąkanych Moira jest fascynująca, tym bardziej, że ostatnio rozgorzała dyskusja, czy to bardziej więzienie, czy szpital. Wedle zacnej wdowy Moiry miało to być miejsce leczenia duszy i serca, w którym pacjenci wychodziliby z traum w kojącej ciszy. Jednak baron Ulises, Ulysses w swojej nieskończonej mądrości uznał, że będzie to miejsce, do którego zostaną zesłani najwięksi degeneraci w mieście. Była to łaskawość niespotykana w naszych czasach. Mhm, okej. Dobra, chwila, mam się dostać gdzieś tam. Troszkę nie wiem, gdzie mam się, jak mam się tam dostać. To jest problem. Chyba że tędy. Nie wiem, odkręć to, masz śrubokręt, Gareth. Mm. Mm. O, ponure miejsce, ponure. Mm, tutaj nic nie ominąłem więcej. Nie. Jezu, szczury. Mhm. Mm. Okej. Chwila, spo-, spojrzę na mapę. Mm, wyświetl mapę. I tak. Mm. Mam jakoś tam przejść. No. Najwyraźniej, a potem iść tam. No, oh, what the fuck, fuck. Hmm. Nie wiem, może sekretne przejście, coś, cokolwiek. Jak ja mam tam przejść? Powiedzcie mi to, jak ja mam tam przejść? Cholera jasna. Mm. Nie wiem, tu wygląda to tak, jakby dało się to... No, to jest urwane, prawda? Nie, może spację, E...
Kurde. F. Może to wysadzić? O, ognistą strzałą. Nie. Raczej nie. Hmm. Tak, dobra. No, jak czasowo? O, dobra, słuchajcie, w takim razie ja, <laughs> by zwyczajnie nie marnować czasu, zakończę w tym miejscu odcinek. Zorientuję się, jak mam dalej ruszyć się i w kolejnym odcinku pójdziemy dalej po prostu. No, w takim razie mam nadzieję, że się film podobał i zapraszam do kolejnych. Cześć, trzymajcie się.